Cieszę się niezmiernie, że właśnie ukończyliśmy czwarty etap obwodnicy śródmiejskiej. Jest to, jak wszyscy wiemy, jedna ze sztandarowych inwestycji, na którą bardzo liczymy i liczą na nią mieszkańcy. Etap ten kosztował siedemnaście i pół miliona złotych. Teraz przystępujemy do następnego, piątego etapu. Jest szansa, że w tym roku wbijemy łopatę w piąty etap. Po zakończeniu piątego zamierzamy też doprowadzić obwodnicę do Wojska Polskiego. To jest szósty etap.
W Szczecinie już istnieją takie drogi rowerowe, które są z mastyksu gruzowego, ale myślę, że tutaj jest taka inwestycja jedna z pierwszych, która, yy, która spełnia mnóstwo yy, takich pozytywnych warunków.
Jaka jest jej zaleta? Po prostu.
E, Po prostu po pięciu latach nie, nie będziemy się spodziewać, że ona się pofałduje, nie będziemy przekonywać, znaczy na pewno się nie pofałduje, ponieważ jest, e, jest utwardzana mechanicznie.
To, że jest równa, to ma znaczenie dla rowerzystów?
Tak, oszczędzamy dużo energii jeżdżąc codziennie tą drogą na pewno. E, Oczywiście kostka brukowa sprawia, że, że się, tak brzydko mówiąc, telepiemy i, i tracimy dwie trzecie energii przynajmniej na, na przejazd tej samej trasy.